Pomimo protestu Klementyny mąż postanowił natychmiast rozmówić się z Jolantą.
Ty psztylu stuknięty, ty!
Co z tobą nie tak?
Ze mną?
Ale nie udawaj idiotki. Wszystko już Klemce powiedziałem.
Jesteś niewdzięcznym dupkiem, Edek.
Że co?
Wiesz, że ze mną miałbyś lepiej.
Nie no, marzę o tym, żeby całymi dniami siedzieć w piwnicy, głupia raszplo.
Zamknęłam cię tam, żebyś przemyślał swoje postępowanie. Ale gdybyś obiecał mi, że się ze mną ożenisz, od razu bym cię wypuścił.
Nie, nie, no ona jest kompletnie stuknięta. Jakim cudem ty tego nie zauważyłaś wcześniej?
Stój, machudro! Stój! Lepiej zadzwońmy na policję.
Klemka ma rację. Jestem wykończony przez cały tydzień. Siedziałem w jednej pozycji, prawie nie czując rąk i nóg. Ale Jolka odpowie za moje cierpienia.
Dom wariatów. Nie no, brak mi słów. Nie wiem, co powiedzieć. To jakieś szaleństwo.